Nie pomagają apele służb i Miejskiego Zarządu Usług Komunalnych. Nie skutkują także prośby. Niektórzy gliwiczanie nie mogą bowiem oprzeć się pokusie i mimo ryzyka wchodzą na zamarzniętą taflę jeziora Czechowickiego. I choć taki spacer może zakończyć się tragicznie, to fantazja śmiałków w przeciwieństwie do ich wyobraźni nie zna granic.
Niestety w miniony weekend młodzi ludzie zrobili sobie z tafli jeziora ślizgawkę. Na szczęście tutaj szybko zainterweniowała ochrona ośrodka i tym razem wszystko skończyło się dobrze, ale ja nawet nie chcę sobie wyobrażać, co stałoby się, gdyby pod tymi młodymi ludźmi lód się zarwał. Poza tym dochodzą do nas sygnały, że na lód wjeżdżają rowerzyści. Rodzice przyjeżdżają z małymi dziećmi i z tafli jeziora robią sobie ślizgawkę. Drodzy Państwo, nie róbcie tego, nie uczcie swoich dzieci, że na zamarznięte jezioro można wchodzić, można się na nim ślizgać. Poza tym pamiętajcie, że na terenie ośrodka są też inni goście. Być może oni podpatrzą, że, że wy się ślizgacie. Ktoś wyjdzie kawałek dalej i skończy się to po prostu tragedią.
Mimo takich apeli wielu śmiałków decydujących się na spacer po zamarzniętym zbiorniku czuje się jednak bezkarnie. W polskim prawie nie funkcjonuje bowiem paragraf, który by tego zabraniał.
Prawo nie jest w stanie przewidzieć wszystkich e, możliwości zagrożeń, jakie istnieją i prawem tego się nie da całego życia społecznego objąć. Natomiast y, to już należy do mądrości osób, do takiej, takiej zdolności przewidywania zagrożeń. Mimo siarczystych mrozów te tafle jezior nie wszędzie są o takiej samej grubości. Sam byłem osobiście świadkiem ojca z synem, którzy wpadli właśnie pod lód. Gdy oczywiście do nich dobiegłem, no to już na szczęście wydostali się z, spod wody, można powiedzieć, bo tam nie było za głęboko. Natomiast to się działo na Czechowicach. No jak to doświadczenie pokazuje, niestety są osoby, które potrafią tak ryzykować, że chodzą po tym lodzie.
Kruchość lodu na jeziorze Czechowickim dała o sobie znać jeszcze w drugiej połowie stycznia. Tafla zarwała się wówczas pod jednym ze strażaków. Szczęśliwie w pobliżu byli także inni funkcjonariusze, a sama sytuacja, choć nie była zaplanowana, stanowiła element ćwiczeń. Mniej szczęścia może mieć jednak przypadkowy spacerowicz. W sytuacji kontaktu ludzkiego organizmu z lodowatą wodą kluczowe znaczenie ma bowiem czas, a tego na skuteczną pomoc może zabraknąć.
Ten lód w tej chwili jest bardzo słaby. Podczas ćwiczeń pod strażakiem się zarwał, także w normalnej sytuacji, gdy osoba wejdzie nieprzygotowana na, na lód, jest duża szansa, że pęknie, zarwie się i taka osoba po prostu wpadnie do lodowatej wody. Obawiam się, że biorąc pod uwagę nawet bliskość jednostki w, do zbiornika, czas kiedy przyjedziemy, może się okazać, że to jest za późno. Nie będziemy po prostu mieli możliwości fizycznie udzielić tej osoby pomocy, ponieważ ona straci siły i może utonąć.
Może więc przed wejściem na lód warto zastanowić się nad tym, czy chwila zabawy warta jest utraty życia i czy naprawdę chcemy, by taki spacer okazał się naszym ostatnim spacerem.